Michał, blogerki modowe to bardzo dbają o swoje ciało. Wiesz, chodzą na siłownię, mają specjalną dietę. Jak to jest z tobą?
Ja na razie ograniczam się do diety, dlatego że chodziłem na siłownię wiele, wiele lat i niewiele było różnicy, więc stwierdziłem, że wolę tą energię wkładać w różne inne rzeczy kreatywne, a tylko odchudzam się dietą cały czas.
Właściwie ta scenografia świadczy o tym, że jesteśmy na siłowni. To może byśmy spróbowali, dałbyś radę wycisnąć to?
A co to jest? Ile?
10 kilogramów, słuchajcie, 10 kilogramów. Dasz radę podnieść?
No dam radę, ale nie wiem, czy mi się, wiesz, chce, bo jestem umalowany i tak dalej.
A ja ci podtrzymam torebeczkę.
Ale
Spróbuj tylko 3 razy. 3 razy po 10 kilo, 30 kilo na klatę.
no wiesz, to nie jest takie trudne, jak ci się wydaje wcale.
Dobra, to dawaj, zobaczymy. 3. Wow, Michał! Więcej niż 3! Ja przestałam liczyć. Słuchaj, jest świetnie, jest bosko. Niesamowite. Michał daje radę. I nie jesteś zmęczony?
Się? Co? Kochana, ja stówę na klatę brałem swego czasu.
Wow, słuchaj, no, ale słuchaj, jestem w szoku, naprawdę, to było świetne.
Widzisz, jaki jest cyc? Nie. No, proszę bardzo.
Bardzo ci dziękuję. Słuchaj, pokazałeś wszystkim, że masz <laughs> totalną kondycję.
No wiesz co, no chodziłem od 2001 do rok temu, także troszkę chodziłem na tą siłownię. 20 lat czy ile, 15. Już mi się wszystko miesza te lata, no ale bardzo długo w każdym razie.
Myślę, że powinieneś wrócić, spokojnie. Mięśnie nie zapomniałeś.
Dobrze. Dobrze. Jastrząb Post zasponsoruje w ogóle tego, jakąś akcję. Zrobimy razem z Chudniej, z Michaśką i tak dalej, czy jakąś klinikę w to za... No, bardzo dobrze.
Tak. Słuchaj, ja jestem za. Tak, wymyślimy jakiś projekt wspólnie.
No, no dobra, to pozdrawiam.